Cześć wszystkim! Zobaczcie, jak odzyskać dane z macierzy RAID uszkodzonego urządzenia Promise N A S SmartStor N S cztery tysiące trzysta N. Jak utworzyć RAID, dodać folder sieciowy, włączyć serwer F T P i skonfigurować dostęp do sieci. Promise Technology oferuje produkty od urządzeń konsumenckich po wysokowydajne rozwiązania pamięci masowej klasy korporacyjnej dla monitoringu wideo, centrów danych, chmur obliczeniowych i aplikacji multimedialnych. Jeśli chodzi o N A S-y, to nie różnią się one zbytnio od podobnych modeli innych producentów. Pamięć masowa N A S nie jest złym rozwiązaniem pod względem zabezpieczenia przed uszkodzeniem i utratą danych, ponieważ bazuje się na technologii RAID. RAID zapewnia niezawodny sposób przechowywania i dostępu do danych. Jednak N A S, jak wszystkie urządzenia mechaniczne, może ulec awarii, a dane zostaną utracone w wyniku utraty dostępu do macierzy. Do najczęstszych przyczyn awarii urządzeń N A S należą awaria kontrolera RAID, awaria wielu dysków w macierzy RAID, nieudane odzyskiwanie wolumenów, awaria serwerów, błędy administratora i tak dalej. Gdy urządzenie N A S ulegnie awarii, dane pozostają nienaruszone, ale nie można ich wydobyć bez oprogramowania innych firm. W poniższym filmie pokażę Wam, jak wybrać oprogramowanie do odzyskiwania danych N A S. Na początek wyjaśnimy, jak stworzyć macierz RAID. Zalogujcie się do interfejsu zarządzania N A S i w sekcji RAID i system plików po lewej stronie otwórzcie zarządzanie RAID. Jeżeli chcecie zmienić ustawienie istniejącego RAID, kliknijcie na przycisk Zmień. Tutaj można zmienić poziom RAID i dodać dodatkowe dyski do macierzy. Po zmianie ustawień kliknijcie OK i proces migracji rozpocznie się, to zajmie trochę czasu. Aby usunąć istniejący RAID, otwórzcie sekcję Usuń, zaznaczcie ten, który chcecie usunąć i naciśnijcie OK. A następnie wpiszcie tak w wyskakującym okienku i naciśnijcie OK, ponownie aby potwierdzić. RAID zostanie usunięty. Aby utworzyć nowy, przejdźcie do zakładki Utwórz, wybierzcie poziom RAID, dodajcie dyski, które będą tworzyć macierz i kliknijcie OK. A następnie dyski zostaną sformatowane. Po zakończeniu można kontynuować konfigurację. Przyjrzyjmy się teraz, jak dodać nowy sieciowy folder udostępniony. Aby to zrobić, w zakładce Plik i drukowania otwórzcie ustawienia udostępnienia plików. Tutaj przejdźcie do zakładki Utwórz, wybierzcie wolumen, na którym ma być utworzony, nadajcie mu nazwę i zaznaczcie pola obok systemów plików, w których będzie używany, a następnie kliknijcie przycisk OK, aby potwierdzić wprowadzone ustawienia.
Nowy folder został pomyślnie dodany. Teraz aktywujemy serwer F T P i skonfigurujmy dostęp do sieci. Aby to zrobić, otwórzcie sekcję ustawienia udostępniania. Tutaj wybierzcie łamany folder, do którego chcecie skonfigurować uprawnienia i ustawcie odpowiednie uprawnienia. OK. Kolejnym krokiem jest aktywacja usług sieciowych dysku. Otwórzcie zarządzanie protokołami i aktywujcie wymagane usługi, klikając przycisk Włącz. W celu dalszej konfiguracji należy utworzyć odpowiednią zakładkę. Po zakończeniu konfiguracji będziecie mogły podłączyć się do N A S i zapisać dane na dysku. Ten model nie posiada funkcji sieciowego kosza, więc jeśli przypadkowo usuniecie pliki, nie możecie po prostu przywrócić ich z kosza. W przypadku przypadkowego usunięcia plików z urządzenia N A S, formatowania dysku, błędnej konfiguracji i innych sytuacji związanych z utratą danych lub utratą dostępu do dysku sieciowego oraz uszkodzeniem macierzy RAID, w odzyskiwaniu informacji może pomóc specjalistyczny program do odzyskiwania danych. Dzieje się to tak, ponieważ większość urządzeń N A S pracuje pod kontrolą dostosowanej wersji systemu Linux i jest konfigurowana przy użyciu systemu plików E X T, a systemy RAID w większości z nich oparte są na dwóch technologiach M D A D M i L V M, a gdy są one podłączone bezpośrednio do komputera systemem Windows, nie można ich odczytać. Aby odczytać dyski i odczytać z nich informacje, użyjcie sprawdzonego narzędzia do odzyskiwania danych z N A S Hetman RAID Recovery. Obsługuje większość popularnych systemów plików, technologii typów RAID i w większości przypadków automatycznie odbuduje zniszczony RAID. Aby odzyskać dane z dysku, wyjmijcie je z niedziałającego urządzenia N A S i podłączcie do komputera z systemem Windows. Po uruchomieniu systemu otwórzcie zarządzanie dyskami i sprawdźcie, czy dyski są wykrywane w systemie. System operacyjny może poprosić o zainicjowaniu i sformatowaniu dysków, aby uzyskać do nich dostęp. W żadnym wypadku nie należy tego robić, ponieważ może to spowodować całkowite nadpisanie pozostałych informacji. Hetman RAID Recovery automatycznie wykryje dyski, odejmie z nich informacje serwisowe i ponownie złoży zniszczony RAID. Oprogramowanie wykryło i wyświetla macierz RAID w górnej części menedżera dysków. Pokazuje to jeden dysk współdzielony, a jego partycje są wyświetlane poniżej. Ze względu na specyfikę budowania RAID, w tym typie N A S-a oprogramowanie wyświetla partycję w osobnym wierszu partycji RAID. Ta partycja jest zbudowana na systemie plików E X T trzy. Jeśli jest w stanie określić system plików danej partycji, będziecie mogli ją przeanalizować za pomocą szybkiego skanowania, które zajmie Wam znacznie mniej czasu niż pełna analiza. Kliknijcie prawym przyciskiem myszy na partycję Otwórz, aby rozpocząć wyszukiwanie plików. Następnie należy wybrać typ analizy. Szybkie skanowanie będzie dostępne, jeśli tablica jest skonstruowana poprawnie. Kliknijcie przycisk Dalej, aby rozpocząć wyszukiwanie utraconych plików. Poczekajcie na zakończenie procesu, a następnie kliknijcie przycisk Zakończ, aby przejść do wyników wyszukiwania. Patrząc na wyniki, możecie zauważyć, że program odnalazł wszystkie pliki, które zostały nagrane na tej macierzy. Wszystkie usunięte pliki są oznaczone czerwonym krzyżykiem. Pozostałe pliki to te, które pozostały na dyskach macierzy. Aby przywrócić, zaznaczcie te, które chcecie przywrócić i kliknijcie Przywróć. Wybierzcie dysk, na którym chcecie je zapisać i określcie folder, w którym chcecie je umieścić, a następnie przywróć i gotowie. Następnie przejdźcie do podanej ścieżki i sprawdźcie, czy te pliki tam są. I to jest wszystko na dziś. Mam nadzieję, że to wideo było dla Was przydatne. Nie zapomnijcie kliknąć łapkę w górę i zasubskrybować nasz kanał. Zadawajcie swoje pytania w komentarzach pod filmem. Dziękujemy za oglądanie i do widzenia.